Najnowsze informacje o Battlefield 7. Wyciek Horizon Zero Dawn Remaster. Gracze narzekają na Astrobota. W wywiadzie dla IGN Vince Zampella, czyli długoletni szef Respawn Entertainment, które zostało przejęte przez EA, stwierdził, że kolejna odsłona Battlefielda porzuci pomysł z 2021 roku i futurystycznych czasów na rzecz czasów obecnych. Zampella powiedział, że najlepsze wyniki jak dotąd osiągnęły Battlefieldy 3 i 4, których akcja miała miejsce właśnie we współczesności i to w tym kierunku ma zmierzać najnowsza odsłona serii. Dodał on, że kolejny Battlefield zrezygnuje z map dla 128 graczy, które nie zostały przyjęte ciepło przez społeczeństwo i wróci do tych dla 64. I wydaje mi się, że jest to dobry ruch, bo momentami te mapy mimo dużej ilości graczy były po prostu zbyt puste i zmuszały nas do dobiegania do centrum akcji, co było dość irytujące i wybijało z takiego rytmu gry. Również specjaliści znani z Battlefielda 2042 mają odejść w zapomnienie i mają wrócić standardowe klasy, jak to miało miejsce przez większość życia serii. Co prawda nowy Battlefield nie został jeszcze nawet zapowiedziany, jednak Zampella zdradził, że w 2025 roku może zostać odpalony program testowy, w którym udział będą mogli wziąć gracze. Bethesda udostępniła 9-minutowy materiał pokazujący nadchodzący dodatek do gry Starfield, czyli Shattered Space, na którym możemy zobaczyć obcą planetę oraz jej mieszkańców. W owym materiale możemy zauważyć, że tym razem nie będziemy mieli do czynienia z pustym, proceduralnie generowanym i nudnym światem, jak to miało miejsce w podstawowej wersji gry. Zamiast tego Bethesda zapewnia, że na nowej planecie znajdziemy co najmniej 50 unikalnych lokacji do odkrycia i eksplorowania. W przeciwieństwie do tego, co mogliśmy zobaczyć w podstawowej wersji, czyli puste, jednakowe lokacje, zapowiada się, że dodatek do Starfielda będzie w końcu tym, czym gra miała być od samego początku. Jednak pamiętajmy, że są to tak naprawdę tylko puste słowa, a my zobaczyliśmy na materiale to, co twórcy chcieli nam pokazać. Jak to ostatecznie wygląda, przekonamy się, jak dodatek wpadnie w nasze ręce. Po ostatniej aktualizacji systemu na PlayStation 5 gracze napotkali mnóstwo graficznych błędów w przeróżnych tytułach. Na Reddicie możemy wyczytać, że gracz po załadowaniu gry Death Stranding napotkał glicze graficzne związane z nazwami na mundurach. Natomiast inny użytkownik zgłosił, że w najnowszych tytułach ze świata Gwiezdnych Wojen, czyli Star Wars Outlaws oraz Jedi Survivor, napotkał on problemy ze światłem w grze oraz nieprawidłowe filtrowanie kolorów. Jedną z ciekawszych rzeczy jest nagranie na jednym z subredditowych wątków poświęconym grze Final Fantasy XVI, na którym możemy zobaczyć, że gracz w momencie przechodzenia przez las w trakcie burzy został zaatakowany przez czarne artefakty pojawiające się na ekranie, całkowicie uniemożliwiające swobodne poruszanie się w grze. Do samego problemu odniosło się Square Enix, które zapewnia, że razem z Sony pracują nad rozwiązaniem tego problemu i przepraszają za niedogodności w grze. Nie wiadomo do końca, czy problemy te są związane z jakimiś konkretnymi tytułami czy trybami rozgrywki.
Jedno z najlepiej sprzedających się IP od Sony, czyli Horizon Zero Dawn, będzie miało swój remaster. Na oficjalnej stronie ESRB, czyli organizacji zajmującej się nakładaniem ograniczeń wiekowych na gry, można znaleźć informacje właśnie o tym tytule oraz platformę, na jakiej gra wyjdzie, a są to PS5 oraz PC. Dym po PS5 Pro jeszcze nie opadł, a Sony ponownie dorzuca oliwy do ognia w postaci tego właśnie remastera. A nie oszukujmy się, gra po aktualizacji do PlayStation 5 nadal wygląda bardzo dobrze i według mnie nie ma potrzeby odświeżania tego tytułu. Dokładnie takie samo zdanie możemy spotkać wśród internautów, którzy jednogłośnie twierdzą, że jest to kolejny nikomu niepotrzebny remaster. Japończycy po prostu po raz kolejny plują w twarz graczom, wydając kolejnego remastera, zamiast zająć się jakimś ciekawym tytułem, który pokaże, co tak naprawdę potrafi PS5 Pro. A tak to dochodzi jeszcze jeden kilkuletni zremasterowany tytuł, którym prosiak będzie dumnie przez Sony promowany. No, troszkę lipa. Minęły niespełna 2 tygodnie od premiery Astrobota, a gra już zaczęła zbierać negatywne opinie. Owe opinie biorą się z zbyt dużego poziomu trudności na późniejszych etapach gry. Tak, dobrze słyszycie, fani narzekają na zbyt wymagające poziomy, szczególnie chodzi o te, które są wymagane do osiągnięcia platyny, no tak jakby w ogóle platyna była czymś obowiązkowym, nie? Na Reddicie możemy przeczytać m.in. wpis, że gracz, który splatynował Elden Ringa, ma ogromne problemy, żeby splatynować Astrobota. Ale nie wiem tak naprawdę, co to ma do rzeczy, jak to są całkowicie różne gry. Lub to, że gra przeznaczona dla dzieci jest tak trudna, że nie potrafią jej przejść dorośli. A tak swoją drogą to powoli przestaję się dziwić deweloperom, że gry, które ostatnio produkują, nie sprawiają żadnego wyzwania, jak pojawia się taki Astrobot, który jest jedną z niewielu gier ostatnich czasów, która stawia jakieś wyzwanie i pojawia się taki płacz u ludzi. Kiedyś pojawiały się takie wymagające tytuły jak chociażby Crash Bandicoot, które również były przeznaczone dla dzieci, ale jakoś nikt tak nie narzekał na wygórowany poziom trudności. Naprawdę odnoszę wrażenie, że dzisiejsi gracze chcieliby, żeby gry przechodziły się same za nich. Jeśli jesteście fanami serii Star Wars Jedi, to mam dla was świetną wiadomość. Na ostatniej konferencji EA główna dowodząca działu technologii i rozrywki Laura Miele potwierdziła, że studio Respawn Entertainment rozpoczęło pracę nad trzecią i zarazem ostatnią częścią przygód nieustraszonego Jedi Cala Kestisa. W zasadzie nie ma się co dziwić, bo obydwie części Star Wars Jedi sprzedały się łącznie w ilości 40 milionów egzemplarzy i to była w zasadzie kwestia czasu, jak zostanie zapowiedziana trzecia część. Póki co nie wiadomo jeszcze kompletnie nic o ostatniej części Jedi, oprócz tego, że będzie, a premiery nie ma się co spodziewać wcześniej niż w 2027 roku.
Andy Robinson z VGC na platformie X udostępnił posta, na którym możemy zobaczyć prawdopodobny wygląd konsoli Nintendo Switch 2. Na załączonych zdjęciach możemy zauważyć, że nowa konsola Nintendo ma posiadać większy ekran, gniazdo USB-C oraz magnetyczne Joy-Cony, co pokrywałoby się z poprzednimi przeciekami. Zaznaczam, że Nintendo niczego jeszcze nie potwierdziło, ale źródło VGC powiedziało, że odpowiada to temu, czego partnerzy mają się spodziewać po projekcie. W dodanym do zdjęć opisie możemy wyczytać m.in., że konsola ma rzekomo posiadać 12 GB pamięci RAM i 256 GB pamięci podręcznej. To by było na tyle, a jeśli materiał Wam się podobał, to możecie strzelić lajka, zostawić komentarz i dać suba. Dzięki, na razie, hej.